Cześć, witam was wszystkich serdecznie w moim następnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie taka bardzo ważna informacja dla widzów, dlatego niech ten film zobaczy jak najwięcej osób. I jak potem wam powiem tą informację, to jeszcze dam królikom mieszanki. No dobra, ale zacznijmy od tej informacji. Jest bardzo ważna, czyli ym, od dzisiaj, później przez całą szkołę, przez cały rok szkolny, filmy będą się pojawiały tylko raz w tygodniu, czyli co tydzień w sobotę, w godzinach rannych, czyli najczęściej to będzie godzina dziewiąta. Yy, filmy są tak, będą tak rzadko, dlatego że idę do nowej szkoły. Chcę mieć tam jakieś lepsze stopnie i no wiecie, w ogóle wyższa szkoła, szkoła średnia. Dlatego filmy najczęściej będą typu vlog, że codziennie na przykład będę iść tam do królików rano, coś nagram, po południu jak wrócę ze szkoły. W piątek sobie będę montował cały film, no i później w sobotę go wrzucę. I od dzisiaj się to zaczyna, dzisiaj sobota, więc myślę, że nie obrazicie się, że filmy będą tylko co tydzień, ale będą, no i myślę, że wszystko dobrze. No i jeszcze taka, może jeszcze jedna informacja, czyli kto nie subskrybuje mojego kanału, to jeszcze sub-, zasubskrybujcie go, ponieważ mam prawie sześćdziesiąt procent widzów bez subskrypcji, czy po prostu sześćdziesiąt procent moich widzów ogląda mnie nie subskrybując mojego kanału, a tylko czterdzieści procent subskrybuje i mnie ogląda. Dlatego kliknijcie tego subskry-, tego suba, ponieważ to was dużo nie kosztuje, tylko dwie sekundy roboty i tyle. No i jeszcze oczywiście dzwoneczek. Więc kto nie subskrybuje mojego kanału, subskrybujcie go, ponieważ im szybciej dwa tysiące subów wbijemy, tym szybciej będzie konkurs. No to teraz jeszcze dam mieszanki królikom. I jeszcze taka jedna szybka informacja. Jeżeli ktoś by chciał kupić kalifornijskie czarne lub barany francuskie czarne i żółte i mieszka ktoś niedaleko mnie, no to serdecznie zapraszam, ponieważ w sumie mam teraz do sprzedaż dziewięć młodych królików. No to teraz dam mieszankę królikom. Ten filmik w ogóle nie będzie montowany ani nic. Tutaj go. Dawno takiego filmiku w ogóle nie było, więc Bez montażu oczywiście. Ale następne filmiki będą najczęściej właśnie z typu, tak jak mówiłem, vloga. Ponieważ no, te filmiki wam się dość spodobały. Chodzi mi o wyświetlenia. Na przykład vlog sześć, ponad siedemset. Vlog siedem, chyba ponad siedemset pięćdziesiąt nawet. Więc no, podoba mi się to po prostu, takie wyświetlenia. Taka aktywność pod takimi filmikami właśnie. No jeżeli ktoś jeszcze nie widział, no to możecie też zobaczyć sobie film, mój najpopularniejszy film, jaki mam mój, na moim kanale jest, na moim. Czyli dokładniej, czyli dokładniej poradnik, jak założyć hodowlę królików. Tam mam ponad cztery tysiące trzysta wyświetleń. O, tamte wyświetlenia dość szybko rosną. No i jeszcze Was zapraszam oczywiście na grupę na Facebooku Hodowla Królików i nie tylko. Wczoraj wbiło tam trzysta osób, więc bardzo się z tego cieszę. No i jeszcze myślę, że więcej nie będę karmił, poza filmikiem jeszcze na karmie, tylko pokażę wam jeszcze króliki na sprzedaż. Tutaj są króliki na sprzedaż. Tutaj jest, tutaj jest pięć kalifornijskich czarnych. Yy, tutaj jest jeden samczyk i cztery samiczki. Te króliki są też wystawione na O L X. Mm. I myślę, że w następnym tygodniu będą jeszcze szczepione. Więc i zrobię sobie też dzisiaj live'a i jeszcze taka, o właśnie, miałem jeszcze zapomniałem o tym powiedzieć, że w roku szkolnym może filmiki będą tylko raz na tydzień, ale będę się starał robić live'a codziennie od godziny dwudziestej trzydzieści do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści, czyli takiego godzinnego lewika, żeby coś to zawsze wpadło, jakieś doneciki może, albo coś, albo po prostu, żeby być po prostu aktywny na kanale, nie? Dobra, to ściągnę jeszcze tylko z tego pojedełka. Zamknę. Jeszcze wam pokażę baranki. No, halo. Zejdź. No i tak, tu są e, jeden, tak. Jeden czarny samczyk, jedna czarna samiczka. A te nie wiem, ponieważ na pewno jest jedna samiczka z tych żółtych, bo wtedy to ten jeden padł, no to nie wiem, czy to była samiczka czy samczyk, więc e, nie wiem. Ten jakoś taki słaby widzę jest, więc trzeba będzie mu dać kawy. I te ogólnie też za niedługo będą szczepione.
Jeszcze będą szczepione te dwa w jednie. No to dobra. To na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że te informacje nie zmienią waszego życia albo coś takiego, że zasubskrybujecie kanał z dzwoneczkiem. No to co? Do następnego filmiku, trzymajcie się. No i cześć.